Hejka, z tej strony Nikola i Gry. I dzisiaj będziemy nagrywać nową rodzinkę w nowym domku, więc zaczynajmy! Mamo, ja chcę jeść. Dobrze, hej, chodź tutaj, ja już ci dam jeść. Z butelki, okej. No to ja może jakiś obiad zrobię czy coś, ale musimy przecież jechać do sklepu, dopiero niedawno mi się tu wprowadziliśmy. No i niestety, jeszcze jest pusta lodówka. No tak. Ja idę się w ogóle wykąpać. Albo posprzątam dzieciakom w pokoju. Okej, to posprzątaj. Znaczy na razie jednemu. Okej, bo tutaj trochę tutaj tych lalek. Okej. To chodź, już ci dam. Czekaj. Chodź, pójdziemy sobie na balkonik, bo jest ciepło. Przesiedniemy sobie i ci dam. Połóż tutaj smoczka. I masz piłę mleczko. Mama ci je. Okej, dobrze. Masz smoczka i idziemy. Okej, może chcesz do... Ten. Dzisiaj twoja kuzynka ma tutaj przyjechać do nas. Siucio! Okej. Tam sprząta pokój i tylko ona będzie musiała tutaj... Tylko gdzie ona będzie spała? I jemnią. No jak się zmieściła, to okej. Dobra, ona tutaj powinna gdzieś być. Zobaczę przez balkon. O, już jedzie. Kiedy już przyjechali? O, hejka, hejka, hejka. Może zostaniesz na kawkę? No, wiesz, muszę ten... Tam odebrać moją starszą córkę ze szkoły, bo ona miała egzaminy i w ogóle sprawdzian. A, dobrze, okej. To zostaw tutaj małą, dobra. Okej. Okej, to ja idę. Oj, smoczek. Okej. A chodźcie tutaj. Chodźcie, ciebie też wezmę na rączki. Nie dźwigaj. A chodźcie tutaj, chodźcie i pójdziecie tutaj, bo tata Eli? Elu, pokażesz Alince, jaki masz piękny pokój? Czy jaki masz pokój zabaw? Tak. Tak.
Dzień dobry. Cześć, wujku. No hejka, możecie się tutaj pobawić. Ela ma bardzo dużo zabawek. Więc no, Alinko, będziesz się tu fajnie bawiła. Okej. To chodź, ci pokażę. Okej. Masz fajny fotel. Tu masz jajko nawet, możemy po jednym? Jasne, jasne. O, o. Jedno i drugie. Jedno dla mnie i drugie dla ciebie. Okej. Tak. Ja mam Hello Kitty. Ja tego nie chcę. To może by już jeszcze jedno. Może weź jeszcze po dwa. Czyli mi jedno i tobie dwa. Okej. Proszę. Okej. Pyk, pyk, pyk. A i siatki. A moja? A je mega. Super. A będę mogła sobie wziąć do domu? Tak, będzie się mogła wziąć do domu. Super. To chodź połóż. Na którym gdzieś tutaj? Ja czy na tym ogólnie, no to może tym tamtym, dobra. To położę sobie tutaj. Idziemy do domku. Dobra. Okej, to... Oj, mój smoczek. Już czekaj. Już ci podam. Proszę, dziękuję. Idziemy tam do domku. Uj, ale fajnie. Dużo ma zabawek tam. Tak. Może pójdziemy... Oj. Chodźmy zapytać się mamy, czy pójdziemy na basen. Okej. Mamo, możemy pójść na basen chwilkę? Dzieci, mama nie ma czasu. Oj, no niestety. A możesz trochę pójść z nami? Okej, mogę z tobą iść, jasne. To chodź tu, idziemy na basen. No, no, no. Pamiętajcie, żeby zostawić subskrypcję i łapkę w górę. I wtedy też was zaobserwuję. Znaczy zasubskrybuję, jeśli macie TikToka, to was zaobserwuję, żebyście mieli więcej obserwujących i no. Więc teraz idziemy na basen. Bo tutaj mamy bardzo dużo tego. Tutaj powinien być basen. O tak. I idziemy na basen.
I nagrałam nową część domku, dlatego że kupiłam nowe domki i w ogóle moja koleżanka mi ogólnie w tym pomogła. Pozdrawiam ją, koleżankę Martynę. No i teraz będę właśnie, powiedzmy, zaczynała nowy rozdział. Ok, zaczynamy. Ale zeszliśmy na pierwsze piętro, żeby zacząć od dołu. Wiem, że się długo czeka, ale warto, bo przynajmniej możemy zejść na dół. Ten filmik może będzie taki trochę dłuższy, trochę nie. Okej. Dobra, wyciągamy postacie i zaczynamy. Okej, dzieci, jesteśmy już tutaj. Szybcio, szybcio. Dobra, tutaj. Okej. A tutaj zobaczmy, gdzie to się rejestruje na basen. Chodźcie, dziewczynki. Zobaczymy. Czy tutaj gdzieś się zapisuje na basen? On tutaj. Tutaj jest ten pan, okej. Chcielibyśmy tutaj na basen. Dobrze, dobrze, dobrze. Okej. Tutaj pan też? Nie tylko dziewczynki. Dobrze. Tata, ja cię to kółko. Okej, mógłbym jakąś torbę na te rzeczy, żeby ich nie zgubić? Tak, jasne, jasne. Tutaj proszę. Oj, tutaj nie mogę wziąć tych rzeczy. Oj, siadnij sobie tutaj. Nie wiem, nie mogę wziąć tych rzeczy, halo. Napiszcie w komentarzach, czy też mieliście taką sytuację i nie mogliście wziąć jakiejś na przykład torebki z ubraniem. Ech, no cóż, może później jakoś to wyciągniemy. Chciałeś przebrać? Tak. Więc ubierzemy ci może o to. No nie, nie mogę tego wyciągnąć. No, musimy jej pewnie kupić nowe ubranko czy coś.
Dobrze, chodźcie. Tutaj mogę zrobić jasne. Dobrze. To idziemy. Tutaj nie. Idziemy na drugie piętro. A jeśli wiecie, jak wziąć tą torebkę właśnie stamtąd, no proszę, napiszcie mi w komentarzach. I piszcie też w komentarzach, czy robić jakieś części, w jakich domkach. Piszcie. No. I te osoby, które mogą mnie zaobserwować, to mogą być czasami wymienione na filmiku. Dobra. Jesteśmy tutaj, tak? To tu. A to jest dużo dzieci też. Dobrze. Oj, chodź tutaj, no okej. Dzień dobry. Już dalej nie można. O, patrzcie, dzieci. Ale tutaj jest dzieci za głęboko dla państwa. O, tutaj jest bezpiecznie. Ja sobie tutaj siadam na leżaczku, a widzicie. Okej. Tylko chodźcie tutaj, wyciągcie sobie smoczki, dajcie, ja wam podtrzymam smoczki. Okej. Piuśk. Piuśk, piuś, piuśk. Gramy piłę? Tak, gramy. Wii, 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 wii. O, co tam? Nie wiem, nie wiem, może pójdziemy. No ale tata mnie nakrzyczał. No ale tylko może na chwilkę. Okej. Idziemy. Tu jest głęboko. Głęboko, no, ciaśnie. No jest głęboko. Nie utoniemy. Pomocy, pomocy! A nie, my toniemy jednak. Nie, pomocy, pomocy! O nie, dziewczynki. Dziewczynki, szybko. O nie, co się stało?